Witam Państwa. Zauważyłem, że moja prezentacja będzie miała trzy punkty wspólne z tymi, które do tej pory mieliśmy przyjemność słuchać, a mianowicie historia, pieniądze i liczby. No to w takim razie zacznijmy od historii. Jeżeli chodzi o gry rozumiane ogólnie, to nie jest to 100 lat, tak jak tutaj moi poprzednicy mówili, to jest 5000 lat, bo mniej więcej w tym okresie albo z tego okresu pochodzą pierwsze dowody, że ludzkość zaczynała grać. A mianowicie na terenie gdzieś obecnego Iranu zostały znalezione kostki, które przypominają kości do gry razem z innymi elementami. O czym to świadczy? No, świadczy to o tym, że ludzkość, krótko mówiąc, ciągło do gier od samego początku. Co w takim razie jest takiego, nazwijmy w tych grach ciągnącego? A mianowicie, no przede wszystkim forma zabawy, czyli rozrywki. Ona udaje jakieś aspekty życia, które nas otacza, które czasem bywa trudne, od którego czasem chcemy uciec. Niektóre czynności w grach możemy wykonywać po prostu na niby, prawda? Pokonujemy przeciwnika, ale nie ma to większych konsekwencji, ani fizycznych, ani materialnych. Przy tej okazji pojawia się kwestia zaspokojenia naszych potrzeb wynikających z rywalizacji. No i na samym końcu taki aspekt, o którym jeszcze będziemy mówili, a mianowicie kwestia związana z rozwojem, zarówno intelektualnym, jak i rozwojem fizycznym, gdyż każda gra pozwala na taki rozwój, nawet ta najprostsza, zarówno fizyczny, jak i właśnie intelektualny. Jak wygląda kwestia takiego formalnego podejścia, ponieważ to, o czym mówimy, zostało zauważone, no jak wiadomo, człowiek dąży do tego, żeby wszystko ubrać w jakąś teorię, dlatego też pojawiło się mnóstwo teorii na ten temat. Ale to właśnie ta historia, o której była tutaj mowa, czyli powiedzmy niecałe 100 lat wstecz. Pierwszy taki, nazwijmy to, pierwsze takie podejście do próby usystematyzowania pojawiło się w roku 1938, a mianowicie Johan Huizinga w swojej pracy pod tytułem Homo Ludens, czyli człowiek bawiący się. Tutaj pojawiły się pierwsze teorie dotyczące właśnie takiego społecznego aspektu gier. Chodziło o to, że naturalną potrzebą człowieka, czy naturalnym dążeniem jest gra, zabawa i rywalizacja. I na podstawie tej teorii zostały wysnute daleko idące wnioski dotyczące właśnie kwestii związanych z powstaniem prawa, dlaczego wybuchają wojny, jak takie zachowanie wynikające, czy może inaczej, u którego podstaw stoi potrzeba człowieka do gier i rywalizacji, wpłynęły na naukę, poezję i sztukę.
No dobrze, ale w takim razie, jeżeli już wiemy, jaka jest podstawa, spróbujmy dwa słowa powiedzieć na temat takiej definicji, nazwijmy to nieformalnej gry. A mianowicie powie ona nam o kilku aspektach. Po pierwsze, gra jest rodzajem wykorzystywanej, udawaną rzeczywistość aktywności, czyli w grze musimy być w jakiś sposób aktywni. Mamy w grze uczestnika jednego lub wielu, którzy usiłują albo który usiłuje osiągnąć pewien cel, który gra przed nim stawia. Cel jest najczęściej nietrywialny, ale dążenie do tego celu musi być niestety określone przy pomocy reguł gry. Czyli mamy podstawowe takie aspekty gry. Zawsze musimy mieć gracza lub graczy i możliwość grania, czyli podejmowania decyzji, które będą wpływały w jakiś sposób na przebieg gry. Mamy efekt udawania, bo większość gier dzieje się w świecie nierzeczywistym, część powiedzmy wirtualnym, jeżeli mówimy o właśnie grach komputerowych. Musimy mieć cel, do którego będziemy w jakikolwiek sposób dążyli. Tak jak powiedziałem, cel nietrywialny. No i musimy mieć reguły postępowania, według których postępujemy. No to tyle, jeżeli chodzi o teorię. W takim razie proste pytanie. W jaki sposób ocenić, czy gra jest poważna, czy nie? Czyli krótko mówiąc, kryteria oceny powagi gry. Jeżeli przeglądniemy literaturę, no to niestety stwierdzamy, że takich reguł po prostu nie ma. Dlatego też dla naszych potrzeb możemy zdefiniować trzy kryteria, które spróbujemy przyłożyć ogólnie do gier i gier komputerowych, no i określić, czy te gry faktycznie są takimi, czyli poważnymi. Po pierwsze, a mianowicie, czy możemy gry traktować w sposób naukowy, czyli czy mamy podejście naukowe do gier. Jak wygląda kwestia aspektu ekonomicznego, czyli tu jest ta kwestia dotycząca pieniędzy i liczb. No i ostatnia sprawa, a mianowicie, czy faktycznie jesteśmy w stanie stworzyć takie gry, które będą nas rozwijały w sposób przede wszystkim fizyczny, no bo wiadomo, jak to jest z grami komputerowymi. Dla większości osób to po prostu ślęczenie w cudzysłowie przed komputerem, wady postawy, układu krążenia z tego wynikające i tak dalej, i tak dalej. Czy tak jest faktycznie? Zacznijmy od pierwszego aspektu, czyli kwestia związana z nauką. Teorie matematyczne dotyczące gier pojawiły się stosunkowo wcześnie, ale niestety zostały one, czy były one takie troszeczkę ograniczone, najczęściej do gier prostych to po pierwsze, po drugie jakakolwiek teoria matematyczna <clears throat> dobrze pasuje do gier dwuosobowych o tak zwanej stałej sumie wypłat. Teoria, która była rozwijana w matematyce, to pewien problem, a mianowicie w jaki sposób ją dobrze sprzedać. No najlepiej promuje się coś, co jest nagrodzone Nagrodą Nobla, ale tu jest problem, bo w matematyce nie ma takowych nagród, w związku z tym jakiekolwiek osiągnięcia matematyczne są sprzedawane najczęściej jako osiągnięcia w ekonomii.
Jeżeli przyglądniemy się takim istotniejszym, powiedzmy, nagrodom z tego zakresu, to już rok 78 przynosi nam bardzo dobrą teorię gier ewolucyjnych. W roku 94 mamy już opracowanie gier w ekonomii, czyli krótko mówiąc, na przykład jak chcemy grać na giełdzie, aby osiągnąć ten nietrywialny cel w postaci dużego zysku. Natomiast dwa ostatnie przykłady są takimi najbardziej pasującymi do tego, co nas będzie interesowało. Po pierwsze jest to tak zwana teoria gier wielokrotnych w zagadnieniach społecznych, a po drugie kwestia klasyfikacji podejmowanych decyzji, a mianowicie w jaki sposób opisać decyzję i stwierdzić, czy podjęta na tym etapie gry decyzja jest dobra czy zła, jaka jest miara dobroci tej decyzji, jak ona będzie wpływała na ciąg dalszy naszej gry. Dwa słowa na temat tego przedostatniego punktu, a mianowicie teorii Roberta Aumanna. To matematyk, który dostał nagrodę właśnie z ekonomii i on mówi w sposób następujący. Każde nasze postępowanie jest grą, czyli co byśmy nie robili, to gramy. Jeżeli podejmujemy jakąś decyzję, to to jest początek nowej gry. Ten początek, czy ta nowa gra będzie się rządziła swoimi nowymi zasadami. Zapytany w takim razie, co to jest ekonomia, powiedział bardzo prosto, to jest nauka o bodźcach, a mianowicie bodźce wpływają na gracza, który podejmuje jakieś decyzje. Jak w takim razie rozumieć te bodźce? No, w grach takich ekonomicznych to będą sytuacje, które miały miejsce, jakieś zdarzenia, konflikty i tak dalej. Ale dokładnie tą samą teorię można przyłożyć do gier komputerowych, a mianowicie to, co zaobserwujemy, jaką będziemy mieli odpowiedź ze świata wirtualnego, powoduje, że podejmujemy decyzję. Jeżeli mówimy o grach sieciowych, gdzie mamy aspekty społeczne, no to również decyzja podjęta przez innego gracza, czy osobę, która gra przeciwko mnie, czy ze mną, wpływa na moje dalsze decyzje. I w ten sposób taka ogólna teoria pasuje nam do każdego rodzaju gry. No to w takim razie wygląda na to, że skoro tego rodzaju teorie są nagradzane nagrodami Nobla, to mamy do czynienia z jakąś rzeczą, przepraszam, poważną. Przejdźmy w takim razie do gier komputerowych. Te wszystkie gry w ekonomii, czyli modele powiedzmy ekonomiczne, matematyczne, mogą żyć na kilka sposobów. Możemy wziąć kartkę papieru, ołówek i ożywić taki model, czyli wyliczać sobie, patrzeć, jak będą wyglądały kolejne etapy naszej gry. No ale to nie ta epoka. Najprościej zastosować komputery. W takim razie komputery będą wykorzystywane tutaj przede wszystkim jako nośniki, nazwijmy to, albo dostarczyciele mocy obliczeniowej do tego, aby te modele faktycznie mogły zaistnieć. No i teraz jest kwestia takiej implementacji, czy implementacji generalnie takiej gry. Albo mówimy tutaj o grach komputerowych, albo mówimy o grach wideo. I tutaj drobne wyjaśnienie, a mianowicie te pojęcia W mojej ocenie jedno zawiera się w drugim, a mianowicie gry wideo są nieco pojęciem szerszym. Gry komputerowe ograniczają się tylko i wyłącznie do takiego rodzaju, powiedzmy, nośnika, czy mocy obliczeniowej, czy zasobów, natomiast gry wideo mogą być realizowane na różnych innych, czy z wykorzystaniem różnego innego rodzaju sprzętu. Jaka jest w takim razie interakcja między jednym a drugim? Co przede wszystkim komputery wniosły do gier? No kwestię związaną z wizualizacją, a mianowicie sprawa polega na tym, że same liczby niezbyt do nas przemawiają, natomiast jakikolwiek interfejs już bardziej. Wszystko jedno, czy to jest grafika, czy to jest dźwięk. Chociaż to ułomne interfejsy, ale o tym za momencik. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli gramy z jakimś sztucznym przeciwnikiem, to bardzo szeroka dziedzina, a mianowicie sztuczna inteligencja i jej metody. W tym momencie na takim etapie rozwoju, że właściwie ciężko odróżnić, czy po drugiej stronie mamy prawdziwego fizycznego gracza, czy też gra z nami maszyna. Co w drugą stronę, jaka była stymulacja do rozwoju sprzętu? No to kwestia właśnie mocy obliczeniowej i interfejsów, czyli przede wszystkim gwałtowny rozwój technologii związanej z kartami graficznymi, o tym możemy się przekonać no, nawet na komputerach domowych, i kwestia nowych interfejsów człowiek-komputer. Jeżeli chodzi o te interfejsy, to pozwoliłem sobie tutaj zaznaczyć, że wciąż wymagające badań i rozwoju, i to w bardzo szerokim zakresie. Na dwa podstawowe zwrócę uwagę. Pierwszy, a mianowicie kwestia związana z taką odpowiedzią tego świata wirtualnego. Zwróćcie Państwo uwagę, my mamy bardzo dobre narzędzia, które pozwalają nam w ten świat wirtualny ingerować, prawda? Bo przy pomocy wszelkiego rodzaju joysticków i tak dalej jesteśmy w stanie wpływać na ten świat. Natomiast odpowiedź z tego świata jest troszkę bardziej ułomna. Prosty przykład symulatora, no i takiej reakcji zwrotnej, prawda? Jeżeli lecimy samolotem czy symulatorem samolotu, no i kwestia oderwania strug, w rzeczywistości natychmiast to czujemy na drążku. Tutaj są pewne problemy. Nie wszystkie nasze zmysły są, jakby to powiedzieć, przez interfejsy obsługiwane. No dalej jest nierozwiązana kwestia czegoś, co można by nazwać zapachem cyfrowym, ewentualnie kwestia związana ze smakiem cyfrowym, prawda? Nie wiemy, czy w tej grze faktycznie coś pachnie ładniej czy brzydziej, czy mamy symulator i na przykład no, dobraliśmy się do jakiejś rury kanalizacyjnej, to tego już nie poczujemy. W związku z tym tu jest całe mnóstwo pracy, żeby te interfejsy jeszcze doskonalić i rozwijać. No i kwestia interfejsów bezdotykowych. Tutaj mój przedmówca już wspominał i pokazywał taki właśnie slajd, gdzie osoba sparaliżowana jest w stanie poruszać taką sztuczną, nazwijmy to ręką, czy generalnie ramieniem robota. To również wymaga wielu badań, no i ocenia się, że już niedługo faktycznie będziemy w stanie sterować komputerami, czy podłączać się do komputerów właśnie z wykorzystaniem tego rodzaju interfejsów. No pewnie każdy po urodzeniu jakieś gniazdko dostanie na pamięć albo procesor, zostanie mu wszczepione i właśnie z tego interfejsu będzie korzystał. Sądzę, że to już niedługo nastąpi. No ale wracajmy do gier w takim razie.
Grę, którą wszyscy doskonale znają. Głupkowata gra, każdy powie, w związku z tym, gdzie tu mowa o powadze gier. Ale była mowa o liczbach i pieniądzach. Zwróćcie Państwo uwagę na jedną bardzo prostą rzecz. Premiera gry grudzień 2009 roku, czyli powiedzmy lat temu 5. Przez te 5 lat 6 miliardów pobrań. Znowu poprzednik mówił o 6 miliardach ludzi na świecie, w związku z tym każdy pobrał tą grę jeden raz, statystycznie. Ja nie pobrałem, czyli ktoś musiał dwa razy pobrać. Sądzę, że więcej będzie takich osób, czyli byli fani tej gry. Szacuje się, przepraszam, że miesięcznie gra 45 milionów osób w taką prostą grę. Jak wygląda kwestia, nazwijmy, pieniędzy w tym aspekcie? Firma, która jest producentem tej gry, a mianowicie Rovio Mobile, z takiej zupełnie małej, nieznanej nikomu firmy przekształciła czy zmieniła stan. Właśnie z nieznanej na spółkę giełdową. Można to bardzo prosto policzyć. Załóżmy, że pobranie kosztuje złotówkę, 6 miliardów złotych tylko z pobrania. No to faktycznie robi wrażenie. Ale z drugiej strony przyglądnijmy się czemuś bardziej poważnemu. EVE Online to gra, która produkowana jest w Islandii, dokładnie w Reykjaviku. Firma nazywa się CCP, dokładnie Studio CCP. Projekt powstał w roku 2003. To gra sieciowa. Sprawa polega na tym, że wykupujemy sobie abonament na miesiąc i mamy prawo dostępu do takiego wirtualnego świata. Bardzo ten świat wirtualny jest rozbudowany. Tworzymy tam własnego awatara, czyli własną postać. W tym świecie każdy kimś musi być. Każdy musi mieć swoje indywidualne zachowania, musi wykonywać jakiś ściśle określony zawód. Dlatego, że produkuje dobra materialne, niematerialne, zarabia pieniądze, może je w takim razie wydawać i w ten sposób świat rozbudowywać. I to jest, powiedzmy, aspekt taki indywidualny, który jednak patrząc ma pewne znaczenie społeczne. Natomiast znaczenie społeczne jest jeszcze znacznie szersze w tej, czy znacznie szerzej zaproponowane w tej grze. Sprawa polega na tym, że niestety zasoby się kończą i trzeba zdobywać coraz to nowe obszary, powiedzmy, wszechświata, czyli nowe planety. Ale nie może tego zrobić pojedyncza osoba. Mówiąc krótko, trzeba się skrzyknąć, zmontować pakę i zrobić nalot na jakąś planetę. No bo tak to w praktyce wygląda. No i co się okazało? Bardzo popularna gra, rekord padł w kwietniu tego roku. 45 tysięcy użytkowników się skrzyknęło i stoczyło największą bitwę w historii. Firma, czyli studio CCP, zaproponowało na tą cześć wystawienie pomnika w Reykjaviku. Także widać, że no, zrobiło to wrażenie. Obawiano się, czy czasem nie obniży to popularności gry. Otóż nie, 15 tysięcy nowych użytkowników przybyło po tym rekordzie. No i jaki jest efekt ekonomiczny, jeżeli mówimy o pieniądzach? Sprawa bardzo prosta.
Jedna firma generuje kilkadziesiąt procent produktu krajowego brutto Islandii. Ile to jest, ciężko powiedzieć, bo źródła na ten temat milczą. Szacuje się, że 20 do 30%. Jedna firma, która produkuje gry komputerowe, przynosi państwu dochodu. No to jeżeli mowa o pieniądzach, fajnie się mówi o zyskach, tylko trzeba zainwestować. Jak wygląda kwestia kosztów, jeżeli chodzi o produkcję gier? Jeżeli przyjrzymy się tym takim najważniejszym produkcjom, no to jest to rzędu powiedzmy 100 milionów dolarów. Grand Theft Auto w wersji czwartej czy Gran Turismo piątej to jest mniej więcej ten rząd wielkości i to są absolutni rekordziści na liście. Jeżeli przyjrzymy się naszej rodzimej produkcji, to tutaj dominuje Wiedźmin. Wersja czy druga część to było około 30 milionów, ta zapowiedziana na styczeń przyszłego roku to około 45 milionów złotych, to koszt takiej gry. Tu jeszcze jeden aspekt, o którym nie wspominałem, a mianowicie aspekt polityczny. Podobno podczas pierwszej wizyty prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama został obdarowany Wiedźminem. Podobno grał i podobno mu się podobało. Także to też może w jakiś sposób świadczyć o powadze gier komputerowych. Jak wygląda względnie taki budżet? Proszę zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o filmy, to jest, wydaje mi się, coś, co można porównać. Jeżeli popatrzymy na ranking najdroższych produkcji w historii kina światowego, to Piraci z Karaibów na krańcach świata w roku 2007 300 milionów dolarów. To jest ten rząd wielkości, co gry komputerowe po prostu. Zejdźmy w takim razie na ziemię i wróćmy do Krakowa. Jak sytuacja wygląda u nas? Otóż w Krakowie działa około 10 firm produkujących gry komputerowe. To są różne firmy, od firm, które produkują takie proste gry typu właśnie Angry Birds, ewentualnie do gier takich już bardziej skomplikowanych. Większość z tych firm ma filię, w tym jedna z nich ma filię w Tokio. Kilka lat temu postanowiono troszeczkę zjednoczyć siły i utworzono coś, co nazywa się Europejską Akademią Gier. To wspólna inicjatywa Akademii Górniczo-Hutniczej, Uniwersytetu Jagiellońskiego i prawie 20 firm z całej Polski. Zjednoczenie sił przede wszystkim jeżeli chodzi o kwestię pozyskiwania środków na prace badawcze, współpracę z uczelniami i tak dalej. Natomiast w obrębie Europejskiej Akademii Gier, czy jedną z działalności, aktywności Europejskiej Akademii Gier są studia, które w pierwszym etapie były uruchamiane jako studia podyplomowe w kilku specjalnościach. Akademia Górniczo-Hutnicza, dokładnie nasz wydział, czyli Informatyki, Elektroniki i Telekomunikacji, prowadził dwa takie fragmenty, a mianowicie była to kwestia związana z programowaniem gier wideo ogólnie oraz kwestia z realizacją dźwięku przy współpracy dwóch innych wydziałów AGH.
Po pewnym czasie zaczęto przekształcać te studia podyplomowe w regularne specjalności i regularne kierunki, no i takie również są uruchomione. Europejska Akademia Gier partycypuje również jako współorganizator i partner festiwalu, który nazywa się Digital Dragons. On mniej więcej ponad 1000 osób rok rocznie gromadzi, przede wszystkim na warsztatach prowadzonych przez osoby, które na co dzień pracują w firmach produkujących gry komputerowe. To właśnie po to, żeby swój warsztat, że się tak wyrażę, w jakiś sposób rozwijać i doskonalić. Wracamy jednak do jeszcze jednego aspektu, a mianowicie do aspektu praktycznego oceny gier. No, tu przede wszystkim należy zwrócić uwagę na symulatory wszelkiego rodzaju. Nie będę przedstawiał tych takich najbardziej popularnych, bo je oczywiście wszyscy znają. Aspekt, jeżeli chodzi o symulatory, które też właściwie są grami komputerowymi, doskonale pod tą definicję pasują. Można powiedzieć, że są one bardzo przydatne, ale na takim wstępnym etapie, no określmy to ogólnie treningu. Wszystko jedno, czy to jest trening pilota, trening kierowcy, czy wreszcie trening jakiegoś operatora. A mianowicie ten wstępny etap treningu wynika właśnie z kwestii interfejsów. Jeśli one zostaną poprawione, to wtedy symulatory będą mogły być wykorzystywane w szerszych aspektach. Ale już na tym poziomie doskonale redukują koszty szkolenia i czynią je bardziej bezpiecznym. No prosta sprawa, nie wsadzę nowicjusza na koparkę i nie puszczę go gdzieś między dwie kamienice w Krakowie, bo wiadomo, jak się to skończy. W związku z tym niech on sobie najpierw potrenuje, tak powiedzmy w sposób całkowicie bezpieczny, a potem zobaczymy, co z delikwentem robić. No i właśnie tego typu podejście skłoniło nas do stworzenia bardzo prostego, ale popularnego i nazwijmy to wykorzystywanego symulatora. Powstał w naszej katedrze taki symulator prostej koparki, która jeździ oczywiście i kopie. Dla porównania budżet 720 zł, półtorej osoby przez jeden rok, jeżeli jesteśmy przy tego typu wyliczankach. Nie jest to jedyny przykład, jeżeli chodzi o kwestie związane z symulatorami. Tutaj mamy taki przykład operacji dosyć śmiesznej. Symulator będzie mówił do nas w języku niemieckim, ale to nic nie szkodzi. No przyglądnijmy się, jak on działa. Przyjeżdża do nas pacjent. Mamy tutaj opis choroby, co się dzieje, no najprawdopodobniej przepuklina. W związku z tym bierzemy delikwenta na stół. Mamy do wszystkie narzędzia. Proszę zwrócić uwagę, na górze są parametry chorego. Musimy na nie zwracać uwagę. No to w takim razie przygotowanie pola operacyjnego, tniemy, nie ma wyjścia. No ale tu też niedoskonałość, bo ja nie czuję, czy pacjent ma tłuszcz, jest twardy, czy nie. Ale dobrze przecięte zostało, wyczyścimy sobie ranę elegancko. Trzeba haki, żeby rozszerzyć pole operacyjne. Nie ma żadnego problemu.
Rozszerzamy, jedziemy. No to tniemy powłoki. Ale w międzyczasie trzeba patrzeć cały czas na parametry chorego, czy on nam czasem nie odchodzi. O, jest elegancko, widać, że to przepuklina, no trzeba się brać za nią, nie ma wyjścia. W takim razie znieczulamy go nieco bardziej i tu musimy uważać, żeby nie przesadzić. No ale jedziemy dalej. Wyjmujemy odpowiedni fragment, no i będziemy to preparować. Ok, jest elegancko, bardzo dobrze nam idzie. No to tniemy, elegancko siadło, zaraz będziemy zakładać siatkę, upychać i kończyć operację. Ale w międzyczasie jeszcze trzeba będzie troszeczkę posterować narkozą, dolać pacjenta, w sensie więcej soli fizjologicznych, to również podlega tutaj, jakby to powiedzieć, kontroli. Ok, mamy to załatwione, no to już koniec bliski. Tętno w porządku, ciśnienie jest ok. No to chowamy to, co wypadło. To już teraz nie musi być tak mocno uśpiony, może coś poczuć. Ustalamy jeszcze raz. Wybieramy narzędzia. OK. Wstępne zamknięcie. Zaraz będzie właśnie siatka. No takie troszeczkę słabe zakładanie tej siatki, znaczy słabo zwizualizowane, ale wiadomo, o co chodzi. Jest w porządku. No to możemy zamykać. No ale jeszcze trzeba pacjenta zszyć. To żeby go nie za bardzo kłuło, to go troszeczkę podniesiemy poziom narkozy. No i jedziemy. Cerowanie skarpetek, jak to była mowa poprzednio. No ale nie zawsze się uda, proszę bardzo. No jest, no to podsumowanie w takim razie, jak to wyglądało. Za odpowiednie czynności odpowiednia liczba punktów, premia za czas, czyli skończenie przed terminem. Razem mamy tyle i tyle punktów. Jeżeli nam się udało zmieścić w normie, no to w takim razie możemy przeprowadzić to na żywym organizmie.
Proszę zwrócić uwagę, no jest kwestia tego, o czym mówiłem, a mianowicie interfejsów. Kiepsko czuć ten skalpel w ręce i tak dalej, i tak dalej. Ale tego typu podejście umożliwi załatwienie kwestii związanej z kolejnością czynności, prawda? Już będziemy wiedzieć, co po kolei mamy robić, a nie przestraszymy się. Dobrze, no to kwestia innego przykładu, a mianowicie taki przykład dotyczący wykorzystania fizyki w różnego rodzaju symulatorach i grach. Sprawa polega na tym, że wszelkiego rodzaju sprawy związane z deformacją wszelkiego rodzaju obiektów najlepiej jest wykonywać czy przeprowadzać z wykorzystaniem metod fizyki.
And I need to use this quick for scrap metal.
To są takie klasyczne metody symulacyjne, które wykorzystywane są na przykład przy projektowaniu leków, czyli zachowaniu się odpowiednich atomów.
This will build. We got explosives, so let's fill the building up instead.
Sprawa tutaj polega na tym w tym symulatorze, że węzły budynku to właśnie takie pojedyncze atomy, które są ze sobą odpowiednio powiązane.
Maybe I fly is jerk. That whole building goes down.
My mamy ten budynek wysadzić, w związku z tym musimy po pierwsze osłabić jego konstrukcję.
So that made it more stable.
W takim razie odpowiednie wiązania, w cudzysłowie, a w tym przypadku ściany są usuwane, to po pierwsze.
Oh, that was me.
Po drugie, no musimy założyć odpowiednie ładunki, odpowiednio mocne, po to, żeby te atomy z tych wiązań wybić, prawda?
I fucked the map up. I fell off the map. I'm stuck now.
I musi to być zrobione w odpowiednim miejscu, po to, aby budynek w odpowiedni sposób się przewrócił, ewentualnie osiadł.
There we go. I'll just show you what I did.
Mamy do wyboru młotek, taki młot pneumatyczny, żeby to odpowiednio przygotować i odpowiednie ładunki wybuchowe.
You can modify the map, and I kind of added these buildings in just to destroy them.
No to w takim razie przechodzimy przez te wszystkie, nazwijmy to, budynki, które mamy wysadzić.
And there was this whole that I kind of accidentally cut here too.
My wysadzimy sobie tylko jeden, przygotujemy drugi.
I was just trying to figure out how to
No jeżeli mamy coś takiego, to najprościej osłabić konstrukcję w ten sposób, że tam jeden z filarów mu podetniemy, po prostu on się ładnie położy.
the map. Anyway, I think this one just, oh yeah, it's destructible.
No to nie ma. No i zaraz będziemy zakładać ładunki i wysadzać ten główny budynek.
Anyway, back to the mission.
Czyli tak jak powiedziałem, usuwamy odpowiednie, nazwijmy to, węzły i budynek ma nam się przewrócić pod wpływem siły grawitacji.
TNT, TNT, more. More than there.
No to założone ładunki, chowamy się za sprzęt w takim razie.
Run for the hills.
No i zobaczymy, jak się uda go przewrócić.
3, 2, 1. Oh, I was expecting more of a kabababoom, not just
No nie do końca dobrze, chyba za mało było tych ładunków, bo niestety sprawa polega na tym, że tam jeszcze zostały dosyć duże fragmenty i przestrzenie zamknięte, czyli trzeba poprawić.
pow. Maybe one.
No to dokładamy ładunki, tu już nie żałujemy.
Try not to hit the explosion button. Turn this place into a lawn.
Ok, no to chowamy się ponownie. No teraz poszło doskonale.
Whoa.
Teraz jest to, o co chodziło.
Yeah, I'm dangerous with explosives.
Co zresztą piszę. Bezpiecznie i tanio, mówiąc krótko.
Yes.
No i podsumowanie, tak właśnie wyglądała kwestia podsumowania, ile nas to kosztowało, czy było bezpieczne, czy nie.
So we just got
No to ostatnia symulacja, bo było o rozwoju fizycznym. Ta gra ma dosyć długą historię, nie myślę tutaj wcale o Kinekcie, ale generalnie chodzi mi o komputerową implementację gry w tenisa.
Okay, so here we have a game of tennis. We've got Andy playing as my profile.
O właśnie, krótki komentarz, ja dwa słowa od siebie, a mianowicie na samym początku to było kręcenie potencjometrem.
He's going to reach out, he's going to firstly select which hand he wants to play with, so he's right-handed.
Póki nie pojawił się Kinect, który obserwuje nasze ruchy i przenosi na awatara w grze.
Now all he needs to do is throw the ball up into the air and swing his arm.
My musimy wykonywać pełne ruchy, żeby faktycznie w tenisa zagrać.
The kind of timing, two things here. The timing and power of the shot is at the heart of the experience.
Z tym, że również interfejs nie jest tutaj do końca dokładny, a mianowicie występuje pewne opóźnienie w reakcji awatara na ruchy wprowadzane przez gracza.
So the harder and better timed the shot, the better the result. Kind of hit too much power and poor timing, you'll see the ball go out, hit the net, or hands the opponent your advantage.
To w paru momentach będzie doskonale widać, o właśnie chociażby teraz.
So.
Podsumowanie. Gry komputerowe są czymś bardzo poważnym. Dziękuję.